Cześć siemanko, z tej strony Piotrek. Właśnie z ekipą ruszamy nad morze. Jedziemy właśnie do Sarbinowa zrobić sesję apartamentu. E, mamy do zrobienia zdjęcia, mamy do zrobienia film promocyjny pokazujący apartament i atrakcje z okolicy. No i mamy zamiar też troszkę pochillować. Także zapraszam na wycieczkę nad morze.
Dobrze, że to jest diesel i mogę puścić pedały i jedzie sam. Czekajcie, czekajcie, uwaga. Kierunek, kierunek musi być. No ten pomad jest habrowy.
Czekaj, żeby cię nie...
Kurde, ty.
Maciek, gdzie jesteśmy?
Jesteśmy w Sarbinowie, dojechaliśmy. E, idziemy sobie teraz na plażę, zobaczyć, jak wygląda morze nocą. E, idziemy zaraz w kimę i rano się budzimy i robimy.
Tak jest, dokładnie. Zaraz e, idziemy spać, bo już jest pierwsza, a od rana bierzemy się za kręcenie apartamentów. Więc do zobaczenia jutro. No i witam Was w kolejnym dniu. Dzisiaj bierzemy się już za pracę. E, kręcimy film w apartamencie, robimy zdjęcia, e, pokazujemy okolice. Zobaczcie, jak to wygląda. Maciek zaczyna pierwsze zdjęcia.
Tak jest, zaczynamy zabawę. Yy, to znaczy pracę.
Maciek, czym dzisiaj fotografujesz?
Canonem R sześć i obiektywem szesnaście trzydzieści pięć. Idealny zestaw architektoniczny.
Dziś testujemy nowy obiektyw Samyang dwanaście milimetrów, zakupiony specjalnie na okazję filmowania wnętrz przy matrycy kropowej. Jest to super fajny, szeroki kąt, nie krzywi do obrazka, a daje przyjemny efekt i można fajnie pokazać wnętrza, nawet jak są ciasne. Przygotowaliśmy sobie kwiaty, pączki, kawę, czyli takie akcesoria, które sprawiają, że klient odbiera to mieszkanie jako cieplejsze, bardziej przyjazne. Daje to fajny efekt, bardzo zachęca do późniejszego wynajęcia apartamentu.
Zrobiliśmy zdjęcia, teraz Peter się przygotowuje do ujęć filmowych. Zaczynamy od windy.
Piotrek kmini najtrudniejsze ujęcie. Łazienkę z ogromnym lustrem na wprost.
No i mamy to. Zrobiliśmy ujęcia wnętrz, zrobiliśmy zdjęcia wnętrz. Z racji tego, że mamy brzydką pogodę, idziemy zrobić mały rekonesans po atrakcjach. Jutro, jak zrobi się troszkę ładniej, nakręcimy sobie atrakcje okolicy, polatamy troszkę dronem. No i będziemy lecieli z dalszą częścią filmu. Siemanko, dzień drugi. Kręcimy drugi z trzech naszych apartamentów, które mieliśmy zrobić na Pomorzu. Później musimy jeszcze nakręcić atrakcje w okolicy. Pogoda na razie jest średnia, więc robimy sobie dalej wnętrza, a później lecimy na miasto.
I Piotr. Kanon cię właśnie zjadł. Zjadł.
Skończyliśmy nagrywki, idziemy teraz na miasto, pokręcić troszkę ujęć atrakcji, ale przy okazji jakiś obiadek i relaksik. Maciej, gdzie teraz jesteśmy?
W tawernie babci Maliny. Będziemy sobie zamawiać jedzonko i zaczynamy chill.
Przed chwilą powiedziałem, że jeszcze będziemy pracować.
A, będziemy jeszcze pracować, tak jest.
<laughs>
Co jemy?
Jemy placuszka po węgiersku, bo jesteśmy nad morzem.
No tak, tu ryb nie ma. Pogoda, będzie picie.
Robimy już ostatni apartament z dzisiejszego dnia. Pozostało nam tylko atrakcje i budynek z zewnątrz. No i mamy wszystko i jeśli się uda, no to w niedzielę troszkę więcej pochillujemy.
Nareszcie.
No jesteśmy w Gąskach. Teraz polatamy sobie dookoła latarni. Zobaczcie, jak to wygląda. Ja już lot skończyłem. Teraz Maciek wykonuje sesję zdjęciową latarni. Podzieliliśmy się tak, że Maciek wykonuje zdjęcia, ja robię filmy. Cały czas latamy w kontakcie, żeby się nie zderzyć. Więc jest, jest ok. Jak tam, Maciek?
Jest super. Zaraz kończymy gąski, lecimy dalej.
Co prawda jest mega silny wiatr, no ale troszkę już latamy, wiemy, jak się zachować w taką pogodę, więc, więc dajemy radę. Mavic też świetnie się spisuje, także działamy. Przy okazji robotki e, idziemy sobie zobaczyć widoki z latarni. Co prawda przed chwilą byliśmy tam dronem, no ale być na latarni i nie być na latarni, no my tak nie możemy. No i jesteśmy na latarni. Patrzcie, jakie widoki. Ostatni dzień pobytu nad morzem. Czwarta rano. Postanowiliśmy wsta- wstać na wschód słońca. Ostatni dzień zlecenia, zakończyliśmy fotografowanie i filmowanie apartamentów i dzisiaj już tylko...
Tylko chill.
Tak jest. Korzystamy z pogody. No i dziś wieczorem wracamy. Jak podobał wam się film, zostawcie łapkę w górę, nie zapomnijcie o kliknięciu subskrypcji. Wpadajcie na nasze media społecznościowe i do zobaczenia wkrótce. Cześć!
Na razie. A na koniec zabrałem Peterowi GoPro i teraz naprawdę się żegnamy.